L'aria fresca pare già una festa, che bella cosa la giornata 'e sole.
Jest mnóstwo dzieci, które mają ogromny talent muzyczny. Nie tylko śpiew, może gra na instrumencie. Niestety nie mają takiej możliwości, żeby ten talent rozwijać. Szkoły muzyczne są daleko. Warszawa, Radom. To są dosyć znaczne odległości, jeżeli chodzi o dojazd dziecka do takiej szkoły. Jeżeli są młodsze, sami nie mogą pokonać tej odległości. Rodzice nie zawsze mają czas, a może w Grójcu? To jest właśnie bardzo dobre miejsce na to, żeby taka szkoła muzyczna powstała, żeby tutaj młode pokolenie mogło rozwijać swój talent.
Może gdzieś chodzą jeszcze takie małe dziewczynki jak ja i też marzą o byciu śpiewaczką, marzą o byciu muzykiem. Tylko nie ma kto ich marzeń ukierunkować, ponieważ może jak mówią w domu będę piosenkarką, no rodzice może nie wiedzą o tym, że to jest zawód jak każdy inny, ale skąd mają wiedzieć? Przecież tu nie ma instrumentalistów, wokalistów, nauczycieli, którzy z tego żyją, dla których jest to normalny zawód tak jak każdy inny.
Szkoła muzyczna to nie jest tylko miejsce, gdzie uczymy się rozwijać swoje talenty. To jest miejsce, gdzie zawiązują się relacje na lata, gdzie dzieci tak de facto, uczniowie mają swój drugi dom. Dom, w którym mogą rozwijać to, co kochają robić. Mogą pielęgnować swoje pasje i mogą też przede wszystkim poszerzać horyzonty, bo to właśnie o poszerzanie horyzontów chodzi.
Przyjeżdża do mnie mnóstwo wspaniałych, utalentowanych młodych ludzi i naprawdę, naprawdę jestem zbudowany i myślę, że dobrze by było, żeby założyć tu szkołę muzyczną, po prostu, naprawdę, bo chcieliby się uczyć na instrumentach, chcieliby śpiewać. Oczywiście podzieliłem tych ludzi na klasyków, na piosenkarzy, no bo wiadomo, że szkoła jest jedna uczenia, ale natura jest naturą, po prostu później ktoś wybierze, jak ma dar do śpiewania piosenki, śpiewa jako piosenkarz, ale mam też ludzi, którzy mają piękne, klasyczne głosy i gdyby w młodym wieku się kształcili, no to na pewno by byli śpiewakami operowymi.
Mając to na uwadze, zwracam się do Was, radni, z wielką, ogromną prośbą dla dobra przede wszystkim nie nas dorosłych, tylko naszych dzieci i tych pokoleń, które mają się tutaj rozwijać i kształtować na terenie naszej gminy, żeby nasza gmina im to umożliwiła. Dlatego 25 października to dzień, w którym będę trzymała bardzo mocno kciuki za Was, drodzy radni, i za Waszą pozytywną opinię w sprawie naszej szkoły muzycznej.